Witam serdecznie na kanale Warszawscy Moczykije. Dzisiaj mamy zawody na jeziorze Roś. Pogoda jest fatalna. Życzę nam powodzenia. Oj, oj, oj. Masz dłuższe gumbuty? Dobra, okej. I tak się już wlało. Ale to chybotliwe. Kurwa, niech to chuj. To co? No a jak? Panie prezesie! Co to kurwa za pogoda? Żeby płynąć gdzieś tam do drugiego brzegu. Zobacz, co się dzieje. Super pomysł kurwa na ryby. Tu mnie woda zalewa.
Wiem, się woda zalewa, a mnie krew zalewa.
No kurwa, to zamieńmy się. W najbliższej linii do brzegu poproszę. Ale tam na środku to hardcore, nie? Mój casting jest mocno wysłużony. <laughs> Ciekawe, co złowił.
Ja tam wcale nie jestem ciekawy.
A ja owszem, taki zainteresowany. Śliweczkę? Nie wiem, co chcesz tu dzisiaj tracić. Jedynie, co tu możemy dziś tracić, to tylko i wyłącznie jedna rzecz. Czas. Świetna pogoda. Szkoda, że nie pada.
Zostały rozegrane zawody z Łodzi, z Łódki, inaczej mówiąc.
Puszczymy?
No, no nie z Łodzi.
Tak jest, z Łódki.
Prze, prze, wcisnę się.
I odbyły się bardzo szybko i bardzo sprawnie, jak zauważyłem. Jestem bardzo zadowolony. I trzecie, szóste miejsce zajął Bartek Kusznik.
Brawo!
Z wynikiem, z wynikiem sto sześćdziesiąt punktów. Gdzie ten pan Bartek jest? Zapraszam tutaj.
Pan Boguszku, zapraszam.
No proszę bardzo.
Yy,
Gratuluję.
Jest słabe światło, proszę się długo uściskiwać.
Ptaszku, to się yy, asegurą.
Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję. To tak o.
Gratuluję.
Gratulacje!
Mogę jeszcze raz?
Stań sobie gdzieś tam z boku. Yy, później zrobimy sobie grupowe zdjęcie.
Wszyscy razem, tak.
Tak jest.
Piąte miejsce Andrzej Grab.
Andrzej Dziad.
Z wynikiem czterysta punktów.
Brawo!
Brawo.
Gratuluję.
Gratuluję.
Gratulacje.
Czwarte miejsce Dariusz Wierzba. Gratuluję.
Dziękuję ślicznie.
Mamy to, mamy.
Bardzo dziękuję.
Gratuluję. Wynikiem, wynikiem dziewięćset pięćdziesiąt punktów.
dziewięćset pięćdziesiąt.
Gratulacje.
Brawo. Gratulacje.
Jatka.
No.
Nie liczy się.
Trzecie miejsce,
Jesteś zablokowany.
Trzecie miejsce.
który zdobył tysiąc trzysta siedemdziesiąt punktów, pan Piotr Piesz.
Brawo, Piotruś!
Zapraszamy pana Piotra.
Tak, to ty.
Brawo, Piotruś!
Zapraszam serdecznie.
Tak mówią.
Gratuluję.
Gratuluję też. O, tu dyplomik, tutaj mamy nagrodę.
Frontem proszę teraz.
Tu jest w środku voucher. Bardzo bym prosił, żeby vouchery wykorzystane do końca roku u Kuby.
Tak, już do Kuby dzwonię.
Super.
Brawo.
Brawo.
Drugie miejsce,
Mówiłem, ty, handel obwoźny.
który zdobył tysiąc osiemset pięćdziesiąt punktów, Maciej Orzeszek.
Dobrze jest.
Gratuluję, Maciek, gratuluję.
Gratki. Dobra robota.
Możesz, pewnie.
Rozumiem, się dobrze zawodnicy.
Pucharek na ognisko.
Bardzo wam gratuluję.
Tu i tu jest to. I dyplom. A pierwsze miejsce
Maciek, frontem do mnie. Zaraz, zaraz, czekaj. Dawaj tu frontem.
punktami dwa tysiące sto pięćdziesiąt zajął Hubert Haszczyński.
Gratulacje.
Szczupak siedemdziesiąt osiem centymetrów.
Brawo.
Gratuluję.
Bardzo proszę.
Tak.
Dziękuję.
Pij do dna.
I, Hubert.
Buzi, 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 buzi.
I oczywiście otrzymujesz puchar przechodni.
Nalejcie mu coś do tego kufla. I nie oddaję.
I Kuba w tamtym roku powiedział, że też nie odda, ale oddał.
Nie, to jest przechodni.
Dobrze, ale nie bierz sztuki.
Yy, wygrawerujemy twoje nazwisko. Yy, to jest puchar przechodni.
No dobra. Dobra, dziękuję bardzo.
Brawo.
Ja ci gratuluję.
Jeszcze rozegrane zostały zawody o największą rybę, którą także zdobył Hubert.
No.
<laughs>
Hubercik, najlepszego.
To jeszcze pierwsze miejsce za wagę.
Tu masz dyplom i tu masz pięćdziesiąt złotych.
I ten... <laughs>
Uła.
Tak, żeby jeszcze...
Będziesz kaszlał Kuby jak z dala. Wykupisz u niego wszystkie gumy chyba.
Zamykaj sklep.
Najlepszego. E, a teraz zróbmy sobie wspólnie zdjęcie, tylko...
Dobra, to ja muszę iść na lewo, tak? Ci bardziej twarzowi z przodu.
Cholercia, może w ogóle wszyscy, żebyśmy sobie zrobili zdjęcia. Chodźcie tu na ławki, stańmy sobie tutaj.
Tylko to jest problem tak.
I nie macie dyplomu.
I do dna. Nie zawsze tak jest. Przez cały dzień trzymają w sumie jedno branie.
Brawo!
Bomba.